Clash of Clans. To będzie drugi odcinek z serii. Miłego oglądania. <clears throat> Oj, widzę, że tu nie jest zbyt dobrze. Ktoś mnie zaatakował. Trudno. Trzeba będzie się jakoś podnieść. O, Gembox, super. Dostanę bardzo dużo diaksów. Chyba zaatakuję jakiegoś dzisiaj znowu gościa, żeby mieć więcej pieniędzy i eliksiru. Na razie wydobywajmy te różne materiały, co mi zrobią. Zobaczmy, czy mogę coś ulepszyć. Nie, na razie nic nie mogę. No to... Ups, nie to. No to jak zawsze. Ile mam miejsca? O, tylko jedno. O, to wezmę barbarzyńcy. O, nie będę już za jednego diamenta pod... O, to mi się właśnie temu ulepszało na level 7. Ciekawe, czy ktoś mi coś da. To jest mój klan Hogi Kings. Tak wygląda u nas najlepszy gościu w klanie. No, jest bardzo dobry. Chciałbym też do takiego wyniku dojść. To się starajmy dalej. Dobra, możemy już atakować. Dobra. Tu ma Air Defense. Próbuję się tego pozbyć. I oczywiście standardowo.
O, jakiegoś dostałem achievementa. Kolejny. Dobrze, jest jedna gwiazdka. To wygram, czy dostanę osobność. Oczywiście, łatwo jest takich gości. Nie chcę też takich bardzo trudnych, ponieważ nie chcę tracić tych pucharków. Bo staram się na nową rangę. No to na 3 gwiazdki. O! I dostaliśmy to tresur. Już nie ma. Ale za to tu mamy aż dwa te achievementa. Ciekawe, czy już możemy mortal ulepszyć. Sprawdzę. No. Muszę najpierw tą hala. No. Zróbmy eliksir. No. No to w tym odcinku będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie, za subskrypcję i łapki w górę. Do następnego odcinku.